Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Wiktoria. Zapraszam na odcinek trzeci. Mamy dziesięć okrążeń. Zaczynamy okrążeniem jedenastym. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. Mamy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki tutaj w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. W poprzednim okrążeniu mamy tutaj trzy oczka łańcuszka i w tym okrążeniu również trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk motywu z poprzedniego okrążenia i tutaj wykonamy dziewięć słupków. Przyspieszymy. dziewięć słupków. Tutaj powstanie ananasek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za łuk i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Po prostu powtarzamy. Pracujemy na zmianę. Motyw główny podstawowy, ananas. Całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Motyw główny ananas. Motyw główny ananas. Na zmianę. Mamy szesnaście motywów głównych podstawowych w okrążeniu. Mamy szesnaście motywów ananasa w okrążeniu. Było to jedenaste okrążenie.
Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny podstawowy powtarzamy. Gotowe. W poprzednim okrążeniu mamy tutaj trzy oczka łańcuszka. W tym okrążeniu mamy w tym miejscu dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na pierwszy słupek motywu ananasa i wykonujemy jeden słupek. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny słupek motywu ananasa i wykonujemy jeden słupek. Oczko łańcuszka. Słupek na kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia. Pracujemy tak do tego miejsca. Mamy dziewięć słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za łuk i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Po prostu powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to dwunaste okrążenie. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na łuku. Motyw powtarzamy. To jest motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. Pamiętamy, tutaj na łuku mamy zawsze trzy oczka łańcuszka. W poprzednim okrążeniu w tym miejscu dwa oczka łańcuszka i w tym okrążeniu również dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na to oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, chwytamy i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa.
Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, półsłupek. Pracujemy tutaj do tego miejsca. Mamy siedem łuków ananasa. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na motyw główny podstawowy z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Powtarzamy. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to trzynaste okrążenie i tak się robótka prezentuje. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw główny podstawowy z poprzedniego okrążenia powtarzamy. Gotowe? Motyw główny podstawowy w tym okrążeniu jest taki sam jak w poprzednim. W poprzednim okrążeniu mamy tutaj dwa oczka łańcuszka, a w tym trzy. Chwytamy za ten pierwszy łuk ananasa, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk ananasa i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejny łuk ananasa z poprzedniego okrążenia. Półsłupek. Pracujemy tak tutaj do tego miejsca. W tym okrążeniu nasz ananas ma sześć łuków. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk motywu z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Powtarzamy.
Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy czternaście okrążeń. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na łuku. Tutaj będzie zmiana. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. Trzeci. Trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejne trzy słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. W poprzednim okrążeniu, tutaj w tym miejscu mamy trzy oczka łańcuszka. I w tym okrążeniu również trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za pierwszy łuk ananasa, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy za kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Pracujemy tak tutaj do tego miejsca. W tym okrążeniu ananas ma pięć łuków. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Ten motyw.
Pracujemy tak całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy piętnaście okrążeń. Mamy szesnaście motywów głównych podstawowych w okrążeniu. Mamy szesnaście motywów ananasa. Było to piętnaste okrążenie i na tym okrążeniu zakończymy ten poradnik. Jeśli uważasz, że robótki jest tak jakby za dużo, że układa się tak jak układać nie powinna, napnij szpilkami, tak jak do blokowania, tylko oczywiście na sucho i wszystko się okaże. Zapraszam na kolejną część. Pozdrawiam, Aurelia.